Dzień dobry, witam Państwa serdecznie geopolitycznie, jeszcze w wersji polowej. Dzisiaj tak troszeczkę z rana w niedzielę na luzie bez krawata, wybaczcie. No, wczorajszy wieczór, jak Państwo wiecie, bardzo owocny z redaktorem Szwajgiertem. Dużo się działo, dużo też pojawiło się dodatkowych gości, już nie mogliśmy tego nagrywać, ale zapewniam Państwa, że nie zasypiamy gruszek w popiele, mamy świadomość tego, jak bardzo poważnej sytuacji znalazł się nasz kraj. Jeżeli pana zastępcę, pani Agnieszki Gruda-Chłopcy nas nagrywali, to serdecznie pozdrawiam, przynajmniej się dowiedzieli, że jesteśmy patriotami. Bardzo się martwimy o nasz kraj, szczególnie o najbliższą przyszłość, o wybory i też jakby o kandydaturę pana Rafała Trzaskowskiego, z którym no, może ja i niekoniecznie się zgadzam w wielu kwestiach, czy podzielam jego idee na niektórych poziomach, ale jednak jest to najlepszy kandydat i też na niego swój głos oddam. Proszę Państwa, a nie mówiłem, czyli wczorajszy materiał, kiedy informowałem Państwa, że podróż Andrzeja Dudy do Stanów Zjednoczonych będzie dotknięta kompletną i skrajną kompromitacją. Nie wiem, ile pieniędzy kosztowała ta podróż nas, podatników, ale podejrzewam, że co najmniej kilkaset tysięcy złotych, zważywszy na ten dwór, który Duda ze sobą zabrał, później 16 godzin w samolocie, następnie blisko godzinę na tej konferencji CPAC, tak, ta konferencja prorosyjskich konserwatystów. Godzina oczekiwania na to, by źródła podają, że pomiędzy 6 a 8 minut. Tyle trwało spotkanie Trumpa z Dudą. Później podczas przemówienia Trumpa Trump jeszcze wywołał Andrzeja Dudę, który machał rączkami, kompromitując się kompletnie. Wiecie Państwo, o tym, że Duda kompromituje urząd prezydenta Rzeczpospolitej, nie jest to nic nowego, ale nie podejrzewałem, że w takiej formule spróbuję jeszcze to zrobić, by polecieć do tych Stanów Zjednoczonych, mając świadomość, że tak naprawdę to nikt go nie zaprosił. Zabiegali o to spotkanie, o te parę minut z Trumpem i Andrzej Duda poświęcił jeszcze godzinę. Widziałem relacje filmowe, jak czekał ze swoją ekipą na to spotkanie z Trumpem, ja powiem, przestępując z nogi na nogę, blisko godzina oczekiwania, by w jakiejś małej salce hotelowej usiąść obok Trumpa, wymienić kilka słów, po czym Trump sobie poszedł.
Cały ten anturaż wokół tego tworzony, te informacje w mediach, że oto Duda się spotka z Trumpem. No nie, no Trump się spotkał z Dudą, można powiedzieć, przez przypadek trochę z musu. Ktoś może powiedział Trumpowi, że warto wykorzystać jeszcze Dudę, żeby jeszcze bardziej ośmieszył Polskę, bo w tej chwili Donald Trump działa, no nie oszukujmy się, działa zgodnie z agendą Kremla. Gdy czytam artykuł archiwalny, ale dosyć ciekawy, pana Mirosława Szczerby, byłego rzecznika Lecha Wałęsy, który zajmuje się OSINT-em i bada między innymi przeszłość Trumpa, tam historia jego agenturalnej przeszłości, powiązań z KGB, no to proszę Państwa, nie miejmy wątpliwości, tak? Putin na fotelu prezydenta Stanów Zjednoczonych posadził swojego człowieka. Jak to się stało? No tak to się stało, proszę Państwa, że ci, którzy są zwolennikami, skądinąd słusznie, demokracji, praworządności, przez 4 lata, mam na myśli administrację prezydenta Joe Bidena, przez 4 lata bawili się w polityczną poprawność, przepychanki sądowe, nie podjęto żadnych działań, by Trumpa ostatecznie rozliczyć, bo przecież jemu groziło więzienie i do dzisiaj wszystkie sprawy zostały wobec Trumpa umorzone. Temat został zamknięty, a Ameryka ma w tej chwili dyktatora, króla, który żąda, by się przed nim kłaniać. I tak też się przed nim kłaniał wczoraj Andrzej Duda, autentycznie upadlając urząd prezydenta Rzeczpospolitej. Nikt Dudy nie zaprosił z Białego Domu. Duda został zaproszony na konferencję. Poleciał tam. Za wszelką cenę chciał zaistnieć obok Trumpa, po to tylko, by usłyszeć, że jest paziem, że jest trzeciorzędnym paziem na dworze Trumpa, jego wasalem i podnóżkiem. Że tutaj, o patrzcie, to Andrzejek. Andrzejek jest dobry, fajny chłopak jest. Możecie mu postawić piwo. To jest mniej więcej taka konwencja, w jakiej Andrzej Duda wczoraj wystąpił w Stanach Zjednoczonych. Z przerażeniem się temu przyglądam. Na szczęście czeka nas wybór nowego prezydenta. Liczę, że będzie to Rafał Trzaskowski, ale pamiętajcie, że Konfederacja broni nie składa. A też i to, co chyba martwi najbardziej, to te polityczne koterie coraz bardziej ujawniające się w samej Koalicji Obywatelskiej, czy raczej Platformie Obywatelskiej, bo tam te partyjki wchodzące, ten plankton wchodzący w Koalicję Obywatelską nie ma większego znaczenia.
I pojawia się <clears throat> jednak ta koncepcja nowej partii, nowego rozdania, bo jednak chyba Polacy mają dość już tych podziałów, tej kombinatoryki politycznej, <clears throat> proszę Państwa, to o czym też i mówiłem wczoraj, jeden z drugim popiera trzeciego, Warszawka się kłóci, walczą o miejsca, o bycie w którymś kręgu bliższym, dalszym od premiera. Czas z tym, proszę Państwa, skończyć. Ja rozumiem, że premierowi może to zupełnie nie przeszkadzać, bo w tej chwili rządzi i ma ważne sprawy na głowie, rozdaje przysłowiowe karty, patrzy się na to całe towarzystwo, ma świadomość, że w każdej chwili może dokonać zmian personalnych. Ja jakby premierowi wspomnę, że patrzą też wyborcy z coraz większym przerażeniem. Nawet media workerzy, proszę Państwa, zaczynają powoli mówić o tej politycznej koterii, o tych układach w samej Platformie Obywatelskiej. Pamiętacie urodziny Mazurka, to jest takie hasło. Możecie przyjąć, że każdy, kto brał udział w tych urodzinach, był bardziej lub mniej umoczony w kontakty z pisowcami, z tym gangiem. Zależności, układy, kwestie finansowe. Proszę Państwa, wracając jednak do Andrzeja Dudy, bo pewnie o tych koteriach będziemy jeszcze mówić, bo tu musimy bić na alarm, też Państwo musicie jako wyborcy, jako opinia publiczna mieć świadomość tego, co się dzieje. Nie ma co tego zamiatać pod dywan, bo tam, gdzie należy coś skrytykować, to krytykujemy, tam, gdzie należy pochwalić, to należy chwalić. A tu niestety, tak, ale rzeczywistość gryzie, parafrazując słynny tytuł filmu Reality Bites. Andrzej Duda wraca ze Stanów Zjednoczonych jako jeden wielki kompromat. Razem ze swoją ekipą Rachoniów, Mastalerków i całej tej reszty menażerii jeszcze przez 160 dni będziemy ich opłacać. Później przyjdzie Rafał Trzaskowski ze swoją ekipą, którą wprowadzi do pałacu. No oczywiście tak, będzie nowy dwór, nowy pałac, ale ja na to patrzę raczej poprzez pryzmat korzyści politycznych dla Polski, korzyści dla nas obywateli. A to, że będą kolejne koterie pałacowe, to tylko będziemy się z tego mogli czasami podśmiać. Najzabawniejsze z tego wszystkiego jest to, kochani, że prawdopodobnie moje źródło informacji w pałacu pozostanie niezmienne, z czego się bardzo cieszę, bo bez względu na to, kto dostanie abonament na pałac, No to doły zawsze pozostają, może nie zawsze, ale często pozostają te same. Czy Andrzeja Dudę można ukarać w jakiś sposób za to, co wczoraj zrobił, jak ośmieszył Polskę? Proszę Państwa, nie. Jego nie można za to ukarać, bo nie można karać kogoś za to, że robi z siebie błazna. Gorzej, że jakby wymiar polityczny też i wizerunkowy Polski został wczoraj pogrzebany. Na szczęście jest w Waszyngtonie Radosław Sikorski, przynajmniej jeszcze do wczoraj był, który ratuje sytuację i jemu można powierzyć reprezentowanie Polski bez szkody dla jej wizerunku. Możemy być pewni, że to, co ma wybrzmieć na amerykańskich salonach, będzie słyszane przez wszystkich. A też i ten taki kontrast pomiędzy profesjonalną dyplomacją i profesjonalną reprezentacją tak Radosława Sikorskiego, a Andrzeja Dudę, no to jest jakby przepaść, która jest zbyt widoczna. Też i administracja amerykańska, i też media widzą, kim jest Andrzej Duda, jak bardzo jest oderwany od realnej polityki zagranicznej i Polski, i Stanów Zjednoczonych. Sami też Amerykanie, ja dzisiaj słuchałem kilku wystąpień w Kongresie Stanów Zjednoczonych, gdzie już wprost mówi się, że to, co wyrabia Donald Trump, jest nie do zaakceptowania nawet dla samych republikanów. Wczoraj też siedząc z dosyć poważnymi ludźmi, proszę Państwa, tak dyskutowaliśmy, to też patrząc tak z operacyjnego punktu widzenia, takiej pewnie strategii i taktyki, to Trumpowi został może rok rządów i w ciągu tego roku, o ile nie wcześniej, może zostać przeprowadzony impeachment. Też mówiąc zupełnie poważnie, u Trumpa prawdopodobnie pojawiają się objawy demencji i on traci poczucie rzeczywistości. Czy też jest taki plan, żeby zastąpił go J.D. Vance, który jest dosyć zabawnym małym człowieczkiem ze swoim fanatyzmem, ale to wszystko oczywiście pseudofanatyzm. Jest całkiem możliwe. To jest koniec Donalda Trumpa, który jakby zakończy swoją karierę zapewne odwołaniem go z tego stanowiska, impeachmentem, czy też sam zrezygnuje ze względów zdrowotnych. Ale już wielu ekspertów zauważyło, że z Trumpem jest coś nie tak. Czyli to, co on mówi, jest nieracjonalne, a im bardziej są nieracjonalne jego wypowiedzi, tym jest większe prawdopodobieństwo, że mamy do czynienia z początkami demencji. Póki co Andrzej Duda, błazen Trumpa, skompromitował kolejny raz urząd prezydenta. Trzeba to odnotować, trzeba o tym mówić, proszę Państwa, bo nie może być tak, żebyśmy przechodzili nad tym do porządku dziennego, bo będzie nowy prezydent, tak, który powinien trzymać odpowiednie standardy. Mam nadzieję, że będzie to Rafał Trzaskowski, bo nie pozwolimy, żeby też i Rafała Trzaskowskiego atakowano, ale też trzeba będzie zawsze panu Trzaskowskiemu przypominać, ilekroć by się zdarzył jakiś lapsus, nie bądź jak Duda. To jest chyba dobry tekst i możemy go użyć później w sympatycznej oczywiście krytyce nowego prezydenta, nie bądź jak Duda, albo nie zachowuj się jak Duda, ale nie bądź jak Duda, to chyba będzie najlepsze, nawet na koszulkę. Ja z Państwem się w tej chwili żegnam. Opuszczamy stolicę. Bardzo intensywny czas dla mnie. Wiele interesujących spotkań, sporo się dowiedziałem. Część rzeczy Wam przekazałem wczoraj z tak u Państwa Szwejgiertów, też przemiły wieczór, w równie miłym gronie, też poważne rozmowy. To budujemy naszą demokrację, budujemy, odbudowujemy naszą Polskę. Służbom nie pozwolimy rządzić tym krajem. To jest jakby pewne. Widzimy się dzisiaj wieczorem już we właściwym anturażu. Ja jeszcze raz dziękuję wszystkim za uczestnictwo w materiałach, za wspieranie kanału. Też jeszcze raz dziękuję, bo cały czas przychodzą urodzinowe życzenia. To też bardzo miło z Państwa strony. I cóż, do zobaczenia.